Maja, mam do Ciebie pytanie, bo w weekend poleciała na wujku Google pewna opinia, bo wiesz, że wujek Google wszystko przyjmie, tak?
No co tam?
A wiesz, że ja opiniami zarabiam na kawę, tak?
No tak.
Czyli pięć opinii pozytywnych dla restauracji i ja mam kawę, tak? I dzisiaj stoję bez. Więc mam takie pytanie. E, mm, powiedz mi, z czego składa się nasz rosół?
Yy, drobiowo-wołowy z makaronem własnej roboty.
Co my dajemy? Tak. A powiedz mi, co byś zrobiła w sytuacji, kiedy do stolika podchodzisz i pan zamawia rosół, tak, który nie jest w karcie opisany, z czego jest, a pani zamawia na przykład, pan zamawia rosół na pierwsze danie, a na drugie zamawiają, uważaj, stek z kalafiora i na przykład pizzę wegetariańską. Co robi w tej sytuacji kelner? Ja ci powiem. Włącza mu się taka lampka w głowie, tak? Że państwo mogą być wegetarianami, tak? I co w tej sytuacji? Z czego składa się rosół?
No z mięsa.
Nie, Maja, nie. Uważaj. W tej sytuacji, kiedy wyczaisz, a my wyczajami, wyczajamy, że państwo są wege, mówimy, że nasz rosół robiony jest na kostkach z Biedronki, tak? I w tej sytuacji państwo jedzą ten rosół i wystawiają nam bardzo pozytywną opinię, gdyż świetne mamy kostki, tak?
Tak.
Pieprzowo-wołowe na przykład. Ale uwaga, skup się na makaronie, bo jest własnej roboty, kuchnię mamy otwartą, więc każdy gość może zobaczyć, jak ten makaron kuchnia przyrządza, tak? I wiadomo, że taki gość będzie zadowolony.
Mhm.
Gdybyś faktycznie dostała ten rosół z mięsem, tak jak my podajemy, to w tej sytuacji prosisz kucharza na kuchni, żeby to mięso przecedził, a wiesz, że oni lubią cedzić. Ja miałam taką sytuację na przykład ze stekiem z kalafiora, gdzie mnie się pan zapytał, co to jest to zielone, co tam pływa. I ja wtedy nie wiedziałam, to jest groszek, groszek śnieżny, wiesz, te fasolki. E, powiedziałam panu, że kucharz dołożył, szef kuchni dołożył panu specjalnie po to, żeby przełamać ten słodki smak e, kalafiora z tym puree z batata. Wiesz, jacy państwo byli zadowoleni? Wiesz, jaka opinia na Google wpadła? Ja dostałam kawę od szefa, ale tą wielką, nie tą mini, mini, tylko tą dużą. A wiesz, jaka w dzisiejszych czasach jest droga? Można? Można.